Przy okazji komórek macierzystych to często mówię o zdrowiu, o ratowaniu życia, o unikaniu bólu. Ale są osoby, które nie mają problemów zdrowotnych, znaczy nie mają takich problemów, żeby ich coś bolało, żeby chorowali. Natomiast takie osoby, kiedy właśnie nie mają takich problemów, to mają jakieś inne i one też urastają do rangi dużego problemu. Na przykład są to problemy estetyczne, czyli wygląd, wygląd skóry, wygląd czasem ran albo gojenie się ran. Bo przykładowo ktoś może ma zabieg jakiś medyczny, bo czasami, zwłaszcza jak są krótkie terminy do terminu, znaczy termin krótki do zabiegu, a my dopiero odkryliśmy te plastry, które przyczyniają się do większej produkcji komórek macierzystych, które mogłyby nas zregenerować, ale no termin jest bliski, musimy podjąć decyzję, ok, poddajemy się zabiegowi. Dobrze, ale co, co jaki korzyść z plastrów? Czy odstawimy już je, no bo nie zdążyły nam pomóc? Absolutnie nie, ponieważ y, wszyscy, którzy naklejają te plastry, a mieli jakieś zabiegi medyczne, mówią jedno. Goi się niesamowicie szybko po, dzięki tym plastrom. Rany goją się szybciej niż innych osób. Ludzie wracają szybciej do zdrowia i, co bardzo ważne, znaczy dla niektórych osób, blizny są bardzo małe i nawet potrafią znikać. Właśnie o takim przypadku dzisiaj sobie trochę powiemy, ale to jest to, jest to rzeczywiście ciekawa rzecz. W ogóle można by w zasadzie plastry T X trzydzieści dziewięć reklamować nie jako poprawiające stan zdrowia, ale jako poprawiające urodę, poprawiające jakość skóry, likwidujące przebarwienia, likwidujące właśnie blizny i wiele, wiele takich, nawet zmarszczki likwidują. Także jest wiele takich zalet estetycznych wpływających na, uro-, na urodę niektórych osób. I chociaż to nie jest numer jeden, no bo jednak najważniejsze jest zdrowie, to jednak też ma znaczenie i też na pewno wiele osób się tym zainteresuje. Zachęcam Was do wysłuchania. To jest tłumaczenie automatyczne przez sztuczną inteligencję zrobione, ale dość fajnie nawet. Edytowałem troszeczkę treść, więc myślę, że Wam się spodoba. Kobieta mówi o swoich problemach z biodrem i mówi o bliznach. Posłuchajcie.
Jakie korzyści mogą zauważyć osoby z ranami i bliznami po użyciu plastrów aktywujących komórki macierzyste LifeWave X trzydzieści dziewięć?
Tak, ludzie widzą różnicę w gojeniu ran i blizn. Mogę podzielić się moją własną historią.
W tym roku miałam wymieniony staw biodrowy i używałam plastra komórkowego X trzydzieści dziewięć wraz z Alawidą. I ta blizna jest dwa razy mniejsza niż druga na drugim biodrze, która powstała dziesięć lat temu i nie była leczona plastrami.
Więc przede wszystkim to
Leczenie było znacznie szybsze, w mniej niż tydzień, było mniej niż siedem dni. Rana była całkowicie zamknięta, a pielęgniarka była bardzo zdziwiona, co robiłam. Pokazałam jej plastry.
blizna utworzyła się, ale dużo mniejsza. Nie była tak duża i głęboka.
Zauważyłam, że moja blizna po pierwszej wymianie biodra zaczyna się zmniejszać, jej wielkość powoli się zmniejsza. Tak, to wyraźnie pomaga. Gdy twoja rana się zaskorupi, możesz nałożyć plaster bezpośrednio na nią, a to przyspieszy gojenie. Gojenie jest szybsze, wygodniejsze i zdrowsze.
Gdzie poleca Pani aplikować plaster aktywacyjny komórek macierzystych LifeWave?
Tam, gdzie umieściłbyś plaster, są dwa miejsca, które szczególnie polecają.
Pierwszy to tył szyi, który znajduje się na poziomie C siedem, co jest punktem spustowym.
Drugi punkt jest dwa cale poniżej pępka, co jest kolejnym punktem spustowym.
Lubię umieszczać go, co pozwala plastrowi aktywować się w także w umyśle.
Na C siedem.
Moja głowa ma szybszą ścieżkę komunikacyjną od ciała do umysłu i od umysłu do ciała.
Jak wyglądają te plastry?
Plastry wyglądają jak małe opatrunki i są pakowane w kopertę. W zestawie jest ich trzydzieści.
Wystarczy na miesiąc. Jak mały, okrągły plaster, dokładnie tak.
Po prostu zdejmujesz to zabezpieczenie, ściągasz obie strony i nakładasz bezpośrednio na ciało. I to dwanaście godzin pracy, dwanaście godzin odpoczynku.
Wiele osób nosi dłużej plastry niż dwanaście godzin. No pewnie dlatego, że jest to jakiś tam zawsze koszt wydatkowania, natomiast plastry same w sobie działają rzeczywiście dłużej. Dlatego jest taka też technika, można powiedzieć, naklejania, że od, od, nakleja się najpierw tylko pół, bo każdy plaster ma jakby dwie części z tyłu. Można przykleić pół na, na dwanaście godzin, potem zdjąć na noc na przykład plaster, a na drugi dzień odkleić drugi kawałek, gdzie jest dalej mocny klej i przykleić znowu drugą połowę, żeby jakby plaster się wyeksploatował do końca. To jest, są różne techniki naprawdę. Znaczy oficjalnie zalecane jest, żeby oczywiście nakleić na dwanaście godzin, odkleić i wrzucić do kosza, na drugi dzień nakleić następne, ale ludzie kombinują na różne sposoby i wiele osób chwali sobie, mówi, że to nadal działa, widzą efekty po prostu, więc jeżeli ty zobaczysz efekty, że to dalej działa ten plaster, nie, nie tylko dwanaście godzin, dwadzieścia cztery, no to dlaczego go wyrzucać, tak? Można sobie zakombinować.
Niemniej jednak no, trzeba obserwować swoje ciało, trzeba być takim wrażliwym na to, analizować to, a na pewno będzie zadowolone. Plastry pomagają na swój sposób, znaczy to mózg decyduje o tym, w jaki sposób zostaną wykorzystane komórki macierzyste, które powstają w, w naszym organizmie. My czasem byśmy chcieli, żeby poszły do lewej ręki, ale mózg być może woli, żeby najpierw serce naprawić. I my tego możemy nie wiedzieć. Bądźmy więc czuli, wrażliwi, ale i tak prawdopodobnie tego perfekcyjnie nie przewidzimy, nie wyczujemy, więc po prostu obserwujmy, jak to pomaga innym. I dzięki temu, że widzimy, że nawet jeżeli my nie wyczujemy, nie, nie wyczujemy, że u nas działa, ale widzimy, że działa u innych, to znaczy, że u nas działa też, bo co, my jesteśmy gorsi? Nie jesteśmy tacy sami, tylko że po prostu nie zawsze wszystko czujemy, nie zawsze wszystko dzieje się na wierzchu. Oczywiście tutaj mówiliśmy ci o bliznach, no to najbardziej widać. Jak się goją rany, widać, jak się goją blizny, widać. Ale jak się goi serce, jak się goi wątroba, jak się goją nerki, to tego nie widać, prawda? Czasami tylko czuć, że jest jakiś proces naprawczy. Okej, jeśli chodzi jeszcze o inny temat, temat psa mojego, dzisiaj mu nakleiłem nowy plaster, być może kogoś to interesuje. Nadal nie ma, znaczy spadła mu temperatura, bo miał rozpalone ucho, miał rozpaloną nawet głowę, teraz jest chłodna, ale myślałem, że być może zostawię właśnie plaster w ramach oszczędności na dwadzieścia cztery godziny, albo być może na drugi dzień jeszcze, jutro bym zmienił, a niestety sobie zdrapał go, także musiałem mu założyć nowy. Jeśli będą jakieś zmiany, to będę Was jeszcze o tym informował. A dzisiaj dziękuję i zapraszam na kolejny film jutro.